Szukasz Passata B siedem? Mamy coś dla Ciebie. Samochód posiada następujące charakterystyki. Wewnątrz auta ma skórzaną wielofunkcyjną kierownicę, jest zamontowany duży dotykowy ekran z nawigacją, CarPlay, Bluetoothem oraz radio. Są również czujniki parkowania z przodu i tyłu, hak, niestandardowe złote osiemnastocalowe felgi, światła ksenonowe, regulowane trzechtrybowe zawieszenie, auto hold, sprawnie działająca manualna skrzynia biegów, która przy ruszaniu oraz przełączeniu z pierwszej na drugi bieg nie szarpie i nie ślizga. W samochodzie czujesz się komfortowo, dwustrefowa klimatyzacja chłodzi bardzo dobrze, fotele są wygodne, kierownica łatwo się kręci, auto reaguje super. Przed chwilą zostały wymienione. Auto ma swoje ślady użytkowania, ale naprawdę jest super w stosunku do ceny i jakości. Cena i telefon w ogłoszeniu. Zapraszamy na jazdę próbną.